Szanowni Państwo, tym razem zeszło Wam się trochę dłużej niż zwykle, więc zmniejszymy nieco próg.
tysiąc czterysta łapek to tiermaker z siódmej generacji.
A tymczasem będziemy oceniać przedmioty, które Pokémon może trzymać. Na sam początek Absorb Bulb. Działa tak, że jeżeli dostaniemy wodnym ruchem, to wzmacnia się nasz spec atak. Bardzo, bardzo sytuacyjne, więc za to tier C. Adrenaline Orb jest również bardzo sytuacyjne, bo działa tylko wtedy, kiedy ktoś na nas używa Intimidate. Wtedy wzmacnia nam szybkość. Absolutnie znakomite w przypadku Pokemona, który ma abilitkę Competitive albo Defiant. Myślę, że należy się mu tier B. Air Balloon to jest absolutne złoto, które tak długo jak nie dostaniemy obrażeń, to chroni nas przed ziemnymi ruchami, a także hazardami rozłożonymi na ziemi. Tier A. Amulet Coin, bardzo fajna rzecz, nie przydaje się w kompetytywnych walkach, ale za to bardzo wspomaga nasze podejście do normalnej gry. Podwaja pieniądze, które uzyskujemy po walce. Fajne, tier B. Aspear Berry nas po prostu rozmraża. Właściwie to nie widzę tego nigdy, więc tier D. Assault Vest wzmacnia nam spec defa kosztem nieużywania ruchów typu status. Więc jeżeli mamy Pokemona, który po prostu robi damage, no to mamy z tego darmową tarczę. Naprawdę świetne, myślę, że tier S. Berry Juice leczy dwadzieścia H P naszego Pokemona. W przypadku poków, które mają setny level, to jest totalnie bezużyteczne. Niemniej, jeżeli gramy Little Cup, czyli Pokemony na piątych levelach, to często ten item potrafi tak po prostu wyleczyć nas w stu procentach. Za to tier B. Big Root sprawia, że kradniemy więcej H P, na przykład poprzez Giga Drain, Leech Seed czy Drain Punch. Myślę, że tier B. Niestety ten item jest trochę niedoceniany. Binding Band sprawia, że ruchy, którymi trapujemy przeciwnika, na przykład Wrap, Bind, Whirlpool, zamiast trwać pięć tur, trwają osiem. Tutaj się pomyliłem, ale wszystkiego dowiecie się później. Tier B. Black Sludge leczy nas, jeżeli nasz Pokémon jest typu Poison. Jeżeli nie, to wtedy zabiera H P. Fajne w przypadku działań z trickiem, ale nie jestem mega fanem, więc tier B. Blue Orb, nie mam pojęcia, jak to sklasyfikować, bo dotyczy tylko jednego Pokemona, ale skoro daję mu takiego boosta, to myślę, że tier A. Blunder Policy, bardzo ciekawy nowy przedmiot, który daje plus dwa do naszej szybkości, jeżeli nie trafimy przeciwnika. Absolutnie wspaniały. Tier A. Bright Powder obniża celność przeciwnika. No, takie sytuacyjne, niech będzie B, bo można z tego naprawdę niezłe jaja robić. Cell Battery to jest nic specjalnego. Jeżeli dostaniemy elektrycznym ruchem, to wzmacnia nam atak. Em, myślę, że działa podobnie jak Absorb Bulb, więc niech będzie C. Cheri Berry leczy z paraliżu. No, w, D. Chesto Berry nas wybudza. Stanowi fenomenalne połączenie chociażby z ruchem Rest i za coś takiego tier A. Choice Band wzmacnia atak kosztem tego, że nie możemy zmienić naszego ruchu bez zmiany Pokemona. Niby trochę ogranicza, ale jeżeli chcemy konkretnie zwiększyć siłę naszych ataków, to myślę, że warto. Tier S. Choice Scarf działa bardzo podobnie, tyle że zwiększa szybkość. Za coś takiego zdecydowanie również S. Choice Specs działa niemal tak samo, tyle że zwiększa spec atak. Również S. Clean Stack przydaje się podczas zwykłej gry, bo odgania dzikie Pokemony, jeżeli trzyma go Pokemon będący na pierwszym miejscu w drużynie. Byle co, dużo bardziej bym wolał użyć Repela. Tier D. Damp Rock to jest jeden z itemów, które przedłużają czas trwania pogody. W tym przypadku deszczu. Ja dobrze wiem, ile potrafi zdziałać taki Damp Rock i za to wrzucę go do tieru A. Deep Sea Scale służy do ewolucji Clamperla oraz zwiększania jego specdefa. Przy tym, że mamy w sumie inny item do takich rzeczy, no to jest prawie bezużyteczny. Tier D. Deep Sea Tooth działa podobnie, tyle że zwiększa spec atak. I powiem wam, że zwiększa naprawdę konkretnie. Dzięki temu itemkowi Clamperl może być niebywale groźnym przeciwnikiem, zwłaszcza w połączeniu z Shell Smashem. Jeżeli chcecie, to mogę kiedyś spróbować zrobić film właśnie z takim Clamperlem. Jak na razie tier C, bo dotyczy tylko jednego Pokemona, co jest słabe. Destiny Knot działa bardzo ciekawie, bo jeżeli nasz Pokemon zauroczy się w przeciwniku, to przeciwnik automatycznie również jest zauroczony w nas. Nie widziałem właściwie nigdy tego itemu w walce, ale działa interesująco. Niech będzie tier C. Drive'y to itemy dla Genesecta, które sprawiają, że jego Technoblast ma inne typy. To jest naprawdę słaba rzecz. Tier D. Eject Button bardzo ciekawe, bo kiedy dostajemy jakimś atakiem, to zmieniamy na innego Pokemona. Coś jak teleport, ale do tego możemy jeszcze wcześniej kogoś zaatakować. Sytuacyjne, niezłe tier B. Eject Pack absolutnie cudowny item, chociażby na Torkolu z Shell Smashem oraz na przykład Espeonie z Copycatem. Spróbujcie, naprawdę warto. Działa tak, że jeżeli nasze staty zostaną obniżone, to wycofujemy naszego Pokemona. Zasłużony tier B. Everstone, ciekawa rzecz, sprawia, że Pokemon nie może ewoluować. Jeżeli chcemy levelować coś i nie musieć ciągle anulować ewolucji, to jest to użyteczne. Czy coś więcej robi? No tak, niezbyt. Tier... No, niech będzie C, no bo może się komuś przydać. Eviolite. Jeżeli nasz Pokemon może ewoluować, to dostaje boosta do defa i do specdefa. Absolutnie potężna, cudowna rzecz sprawia, że wiele tych słabszych Pokemonów staje się nagle mega tarczami. Tier S. Expert Belt sprawia, że nasze super efektywne ataki robią większe obrażenia. Szczerze, nie jestem mega fanem, chociaż przyznaję, jego używanie może być ciekawe.
Tier B. Experience Share sprawia, że wszystkie Pokemony w naszej drużynie dostają expa porówno. Kiedyś działało trochę inaczej, bo dodawało expa tylko Pokemonowi, który trzyma ten item. No ale dobra, myślę, że za coś takiego zdecydowany Tier S. Jeżeli nie chcecie używać jakichś cheatów czy coś, to jest to nieodłączny towarzysz levelowania. Flame Orb podpala naszego Pokemona. Możecie się zastanowić, po co, przecież to robi obrażenia. Tak, ale mamy chociażby Guts, mamy Flare Boost, a w razie czego mamy też Trick albo Switcheroo, żeby przekazać ten item przeciwnikowi. Tier A. Float Stone sprawia, że nasz Pokémon jest o połowę lżejszy. Nie wiem po co, to jest chyba tylko, żeby low kick mniej mu zrobił. Ehm, tier C. Focus Band, bardzo ciekawa rzecz, bo odpala randomowo efekt Endura, czyli możemy przeżyć na jednym H P. Niestety jest na to tylko dziesięć procent szans. Można spróbować, zwłaszcza że jeżeli raz przeżyjemy na jednym H P, to jest szansa, że zrobimy to ponownie. Tier C. Focus Sash, absolutnie przecudowny item działający jak Sturdy, czyli jeżeli mamy sto procent H P i dostaniemy czymś bardzo mocnym, to na pewno przeżyjemy na jednym H P. Zasłużony tier S. Gemy działają w taki sposób, że boostują nam jednorazowo nasz atak danego typu, w zależności od tego, jaki gem mamy. Nie jestem mega fanem tier B. Grip Claw. Pamiętacie, jak mówiłem o Binding Band, że on zwiększa ilość tur, kiedy trzymamy Pokemona jakby na smyczy? No to się pomyliłem. To zwiększa damage. Przepraszam najmocniej, pewnie już dużo osób zdążyło napisać komentarz. Grip Claw robi właśnie to, co mówiłem wcześniej, czyli zwiększa ilość tur. Przepraszam za mój błąd. Uważam, że ten item nadal pasuje do tieru B. Heat Rock, ciekawa rzecz, przedłuża czas trwania słońca. Działa praktycznie tak samo jak Damp Rock, więc tier A. Heavy Duty Boots, nowy item bardzo ciekawy, który całkowicie chroni nas przed hazardami. Więc taki Charizard może wejść na kamiory i już mu się nic absolutnie nie stanie. Fenomenalny, potężny item. Tier S. Icy Rock przedłuża działanie Hailu. Nie wiem, kto by chciał przedłużać najsłabszą pogodę, ale tier A. Iron Ball obniża speed o połowę i sprawia, że lewitujące i latające Pokemony są podatne na ruchy ziemne. Naszemu Pokemonowi by to oczywiście przeszkadzało, ale zawsze można przekazać komuś ten item. Tier C. Kee Berry, bardzo sytuacyjny, wzmacnia nam def, jeżeli jesteśmy uderzeni fizycznym ruchem. Tier C to jest takie byle co. King's Rock, dzięki temu możemy sflinczować przeciwnika. Tier B. Lagging Tail. Zawsze atakujemy ostatni. Jak przekażemy komuś ten item, to może być nawet ciekawie, ale szczerze nie lubię. Tier C. Leftovers, czyli darmowe leczenie jednej szesnastej H P co turę. Absolutnie przepotężne, wspaniałe, cudowne. Tier S. Leppa Berry. Jeżeli zmarnujemy P P któregoś z ruchów, czyli ilość jego użyć, to ten item nam go odnawia o maksymalnie dziesięć. Ale nigdy nie byłem fanem. Tier C. Life Orb.
Nie lubię. Przyznaję, że nie lubię, bo bardzo boli mnie koszt H P, ale robi potężny boost do naszych ataków, no i że nie wspomnę, że Pokemony z Magic Guardem i Sheer Force'em są całkowicie odporne na obrażenia wywołane tym itemkiem. Powinien być w tierze S, ale tak jak powiedziałem, nie lubię go, więc tier A. Light Ball podwaja atak i spec atak Pikachu. I niczego więcej. To jest śmieszne. Przyznaję, że wtedy Pikachu jest bardziej zabójczy niż zwykły Raichu, ale to nadal tylko tier B. Light Clay sprawia, że Reflect, Light Screen i Aurora Veil trwają zamiast pięciu tur aż osiem. Myślę, że ten item zasługuje na tier A. Low H P Pinch Berries. Chodzi tutaj o grupę itemów, które odpalają się, kiedy mamy mało H P. Między innymi na przykład Liechi Berry, które wzmacnia nam atak, albo Salac Berry, które wzmacnia nam speed, albo Custap Berry, które daje nam priorytet. Przepotężne, sytuacyjne, ciekawe. Gdybym mógł wybrać, to oczywiście Salac Berry i Custap Berry szłyby do tieru S, a reszta trochę niżej, więc machnijmy sobie średnią tier A. Lucky Egg absolutnie mega przydatny podczas zwykłej gry, bo sprawia, że dostajemy więcej expa za walkę. Cudowne. Tier S. Lucky Punch wzmacnia szanse na kryta, jeżeli jest trzymane przez Chansey. Kto z was ostatnio używał krytującej ofensywnej Chansey? Lum Berry. Jeżeli dostaniemy jakikolwiek status, to nas z niego leczy. Zasłużony tier S. Luminous Moss zwiększa nam specdef, jeżeli dostajemy wodnym ruchem. No działa praktycznie jak te dwa itemy, więc tier C. Mako Brace albo Macho Brace, nigdy nie wiedziałem, jak się to czyta. Ten item służy do boostowania E V-ek. Obniża nam speed kosztem naszych ataków. Gdyby on jeszcze działał podczas walki, to byłby tier S. No ale nie działa i nigdy go nie lubiłem. Ale za to da się go drogo sprzedać. Tier C. Maranga Berry zwiększa nam specdef, jeżeli dostajemy specjalnym ruchem. Czyli tak jakby Keyberry, tylko w drugą stronę. Tier C. Mega Stony, czyli kamienie do mega ewolucji po prostu. Fenomenalny, cudowny item, drastycznie zmienia walkę i nawet nie da się pozbyć tych itemów knock-offem albo trickiem albo czymś. Zdecydowany tier S. Memory Drives zmieniają typ Silvaliego oraz multi-attack. No takie... Samego w sobie Silvaliego nie lubię, więc tylko tier B. Mental Herb. Jeżeli jesteśmy oszołomieni, no to nas z tego leczy. No, takie nijakie. Tier C. Metal Powder zwiększa def Ditto. Nie wiem, czy to było kiedykolwiek użyteczne. Tier D. Metronom jest bardzo ciekawym i niedocenianym itemem.
Jeżeli lubicie powtarzać po sobie ataki, czyli na przykład zaatakować przeciwnika Scaldem, a potem drugi raz Scaldem, no to ten drugi atak będzie już silniejszy. Fajne, zwłaszcza w połączeniu z Fury Cutter albo Echoed Voice. Bardzo lubię ten item i uważam, że zasługuje na przynajmniej tier A. Muscle Band lekko wzmacnia fizyczne ruchy. Szczerze to niewiele robi, więc tier B. Oran Berry. Kiedyś leczyło dziesięć H P, teraz chyba leczy jakiś procent zdrowia? Znak zapytania. To jest dosyć słabe. Tier C. Pecha Berry leczy nas z poisonu. Według mnie bardziej użyteczne niż te dwa pozostałe, więc niech będzie tier C. Niestety nie jestem pewien, czy jest to Payapa Berry, bo jeżeli tak, to powinna być zupełnie w innym miejscu. Konkretnie o tutaj. Więc jak na razie przesunę to sobie obok. Power Herb, bardzo ciekawy item, który sprawia, że ruchów dwuturowych używamy w ciągu jednej tury. Ciekawe, sytuacyjne i potężne. Tier A. Power Items służą do bawienia się w E V-ki kosztem szybkości. No, nie wiem, C? Protective Pads sprawiają, że używając naszych ataków nigdy nie nawiążemy kontaktu fizycznego z przeciwnikiem. Szczerze to średnie, nie bardzo lubię. Tier B. Quick Claw, niedoceniana, cudowna rzecz, która sprawia, że mamy dziesięć procent szans na priorytet. Po prostu w każdej turze jest jakiś procent. Fajne, tier A. Quick Powder zwiększa szybkość Ditto. Nie ma po co tego używać. Kiedyś miało może sens, ale Ditto nabył nową abilitkę, jest lepszy, więc tier D. Rawst Berry leczy nas z podpalenia. Tier D. Red Card to bardzo ciekawy item, który sprawia, że jeżeli przeciwnik nas zaatakuje, to zostaje on usunięty z walki i w zamian za to wchodzi jakiś losowy inny Pokémon przeciwnika. Bardzo użyteczne, ciekawe, tier A. Red Orb działa podobnie jak Blue Orb, tyle że na Groudona. Tier A. Ring Target, bardzo sytuacyjny i ciekawy. Całkowicie niweluje nasz immunitet. Więc jeżeli trzyma to Pokémon latający, to dostanie ruchem ziemnym. Jeżeli trzyma ziemny, to dostanie ruchem elektrycznym. I tak dalej, i tak dalej. Tier B. Rocky Helmet, absolutny fenomen, który sprawia, że Pokémony atakujące nas kontaktowo dostają dodatkowo obrażenia. Świetne Tier A. Room Service to jest nowy item, który zmniejsza szybkość Pokemona podczas trwania Trick Rooma. Nie wiem w sumie, czy jest konieczny, sytuacyjny to na pewno. Za coś takiego tier C. Dużo chętniej bym zobaczył item, który przedłuża czas trwania Trick Rooma. No ale kto wie, może w dziewiątej generacji. Rusted Shield sprawia, że nasz Zamazenta może przyjąć formę Crowned i dodatkowo zmienia ruch Iron Head w Behemoth Bash. Nie lubię tych Pokemonów, ale przyznaję, że item robi robotę. Niech będzie tier B. Rusted Sword działa właściwie tak samo, no tyle, że zmienia oczywiście Zaciana. Też tier B. Safety Goggles chronią nas przed pogodą i pyłami. Chyba to oznacza, że ruchy typu Sleep Powder w ogóle na nas nie działają.
Ale jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Tier B. Scope Lens, piękna rzecz. Boostuje nam szansę na kryta. Tier A. Shed Shell. Jeżeli ktoś nas trzyma w walce na przykład wrapem, to i tak możemy zmienić naszego Pokemona. Może być niezłe, ale nigdy tego nie widuję. Tier C. Shell Bell, bardzo ciekawy item, który leczy nam trochę H P w zależności od tego, ile obrażeń zadamy przeciwnikowi. Może nie jestem jakimś mega fanem, ale kiedy użyłem tego mając Blacephalona z Mind Blown, no to wierzcie mi, naprawdę działa bardzo ciekawie, ale nadal sytuacyjny. Tier B. Sitrus Berry leczy znacząco nasze H P, kiedy mamy go mało. Za coś takiego zasłużony tier A. Smoke Ball sprawia, że możemy uciec od dzikiego Pokemona. W sensie na pewno uciec. Tier C. Smooth Rock przedłuża działanie burzy piaskowej. Tier A. Snowball zwiększa atak, jeżeli dostaniemy ruchem lodowym. Tier C. Soothe Bell sprawia, że nasz Pokémon jest bardziej szczęśliwy. Szczerze to nawet nie wiecie, jak bardzo się przydaje podczas zwykłej gry, kiedy na przykład nagle chcecie ewoluować Riolu. Tier B. Soul Dew sprawia, że Latios i Latias atakują swoimi stabami o wiele mocniej. Za coś takiego tier A. Pamiętacie, jak wcześniej wrzuciłem Low H P Pinch Berries do tieru A? To chyba jest tutaj coś nie do końca zrozumiałego, bo to są te berry, które chciałem wrzucić do tieru A, więc niech lecą. Za to te chyba po prostu odnawiają konkretnie nasze H P. Tak czy inaczej nie ma problemu, bo i tak chciałem je wrzucić do tieru A. Lick, a dawniej Stick, wzmacnia szanse na kryta u Farfetch'da, a teraz także u Sirfetch'da. Jest nawet ok, tier B. Sticky Barb, bardzo ciekawy item, który robi obrażenia temu, kto go trzyma. Jak przekażemy go przeciwnikowi, no to życzę mu powodzenia w przeżywaniu. Tier A. I tak jak mówiłem wcześniej, tutaj są berry, które redukują super efektywny damage. No rewelacja. Całkowicie zmieniają grę. Zasłużony tier A. Dla wyjaśnienia, ten itemek redukuje ataki typu Psychic. Terrain Extender. Jeżeli wywołamy jakiś terrain, to zamiast trwać pięć tur, trwa osiem. Tier A. Terrain Seeds boostują nam statystyki w zależności od tego, jaki terrain jest aktywny. Fajne, użyteczne, ciekawe. Tier A. Thick Club podwaja atak Cubona i Marowaka. Tier B. Wierzcie mi, to robi dużo. Throat Spray, bardzo interesujący item, który boostuje spec atak, jeżeli używamy ruchu dźwiękowego. Potrafi naprawdę zdziałać cuda. Tier A. Time Space Orbs służą do boostowania stabów Dialgi, Palki i Giratiny, jeżeli dobrze kojarzę. A, tier B. Te Pokemony nie potrzebują boostowania. Toxic Orb, bardzo ciekawy item, działa podobnie jak Flame Orb, tyle że wywołuje Toxic. Gdyby dało się wywołać tę mniejszą toksynę, wrzuciłbym go do tieru S.
Ale niestety nie wywołuje, więc tier A. Tutaj mamy itemy, które boostują nam odpowiedniego typu ataki. Przykładowo Silk Scarf boostuje normalne ataki, Charcoal ogniste i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że tier B. Utility Umbrella chroni nas przed efektami pogody. Na przykład Pokémon z dry skinem nie dostanie obrażeń od słońca. Takie, no nie wiem, może być użyteczne, może nie być. Tier C. Weakness Policy sprawia, że jeżeli dostaniemy super efektywnym ruchem, to mamy dwa razy więcej ataku i dwa razy więcej spec ataku. Absolutnie fenomenalny w połączeniu z Endurem. Nie wiem, czy to nie jest mój ulubiony item, więc zasłużony tier S. White Herb przywraca statystyki, które zostały obniżone, na przykład za pomocą Intimidate albo Shell Smasha. Bardzo fajne, tier A. Wide Lens zwiększa celność naszych ruchów. Niezłe, zwłaszcza w połączeniu z Compound Eyes. Tier A. Wise Glasses zwiększa moc specjalnych ruchów, czyli taki Muscle Band dla specatakerów. Tier B. Z-Crystale absolutny fenomen. Żałuję, że zostały wycofane, bo oczywiście są o wiele fajniejsze niż Dynamax. Nie tylko jednorazowo boostują nasze ataki, ale także wywołują jakieś losowe inne ciekawe rzeczy. Na przykład taki bezużyteczny splash za pomocą Normalium Z staje się Z-Splashem i boostuje nam o jeden każdą statystykę. Tier S. I na sam koniec Zoom Lens, który działa tak jak Wide Lens, ale boostuje troszeczkę bardziej. Tyle, że nasz Pokémon musi poruszać się później niż przeciwnik. Za to tier B. Gdybym miał wybrać top trzy moje ulubione itemy, to byłyby to zdecydowanie Weakness Policy, Choice Scarf oraz Focus Sash. Trzy najgorsze itemy to oczywiście Deep Sea Scale, Lucky Chant oraz Metal Powder, bo nikt nie robi defensywnego Ditto. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak zrobiłem Choice Band Ditto, to koniecznie zajrzyjcie na film, który pojawi się na końcu tego materiału. Nie zapomnijcie stworzyć własną tierlistę i opublikować ją na Discordzie na kanale Index H T M L. Wpadnijcie też na Instagrama, gdzie dzieją się rzeczy spoza YouTube'a. Przypominam, tysiąc czterysta polubień to tiermaker z siódmej generacji. Rozważcie opcję zostania wspierającym, bo ci piękni ludzie są wymieniani na końcu materiału. Trzymajcie się. Bye bye.